Teraz albo dopiero przez baraże, co przecież, jak pokazuje historia, wcale nie jest takie proste, szczególnie dla faworytów. A zatem cała para, wszystkie umiejętności, mocny mental muszą zostać spożytkowane właśnie dzisiaj, aby już w tę niedzielę wreszcie wrócić do Ekstraklasy. Arce, by to osiągnąć, wystarczy nie przegrać. G K S Katowice musi wygrać. Sytuacja wydaje się więc trudniejsza, bo gra na wyjeździe, ale za to może czuć nieco mniejszą presję, a ona dzisiaj może być przecież kluczowa. Dzień dobry Państwu.
Marcin Kaczmarek.
Bożydar Iwanow, podobno najważniejsze piłkarskie wydarzenie weekendu przed nami, a na pewno tej niedzieli. Z pewnością fortuna pierwszej lidze, bo mamy pewnego rodzaju baraż jeszcze przed barażami. To ostatnia kolejka sezonu zasadniczego. Wielki finał, scenariusz wymarzony dla widza, ale czy dla piłkarzy tych zespołów, które tutaj zobaczymy, tego, Marcin, nie jestem już taki pewien.
No, długi czas wydawało się, że Arka Gdynia zapewni sobie awans do Ekstraklasy szybciej. Jeżeli ktoś by kilka tygodni temu powiedział, że ten mecz będzie miał taki ciężar gatunkowy, pewnie niewielu by uwierzyło. Dla kibiców takich postronnych, no to jest na pewno świetna wiadomość, bo będą emocje, gra toczy się do ostatniej kolejki. Spodziewamy się naprawdę fajnego piłkarskiego święta tutaj w Gdyni.
Blisko trzynaście tysięcy widzów na trybunach. Oglądają Państwo jeszcze sytuację w tabeli. Nasza Multiliga będzie pokazywała wszystko na żywo, także łącznie z tym, co będzie działo się w tabeli, także jeżeli chodzi...
No tak, taki piłkarz bardzo istotny, jako ten defensywny pomocnik, ma konkretne zadania, wywiązuje się z nich świetnie. Dzisiaj w ogóle ten środek bardzo ciekawie będzie się prezentował. Myślę, że z dwóch stron to będzie też bardzo istotne, oprócz tych wahadeł, o których pewnie jeszcze powiemy.
Oglądamy składy obydwu zespołów, ale oddajmy tutaj teraz czas i głos kibicom Arkowców.
Piłkarzy i orła.
Orzeł.
Dla was są piłkarze, okej? Jest orzeł. Chcecie zmienić, tak? Wy zaczynacie w takim razie. Powodzenia. Stańcie z nami na chwilę. Chodź.
Chodźcie.
Mogłoby być dzisiaj zupełnie inaczej dla Arki Gdynia. Myślę o meczu z Lechią w Gdańsku przed tygodniem. Zaczęliśmy ten wielki finał sezonu zasadniczego. Już długie... Cała GieKSa na swojej połowie. Navarro, wiemy, że on dysponuje bardzo dobrym dośrodkowaniem. Broni się znowu. GieKSa szansa! I miał tutaj znak. Stosował atak na piłkarza grającego na pozycji defensywnego pomocnika. Oczywiście gorsza sytuacja wtedy, kiedy tych szóstek jest więcej, konkretnie dwie. Tymczasem Adamczyk, ale to jest wszystko już po reakcji sędziego. Jest trochę przestrzeni na lewej flance. Trzech piłkarza atakuje pole karne. Rogala już centra, Bergier, Bergier! Ale faul, jak widzimy, trochę to trwało. Moment, o którym mówiliśmy, a więc od razu ta szybka centra Rogali oczywiście, kiedy widzi ustawionych tam swoich kolegów z zespołu. Adamczyk do Czubaka, Karol Czubak, Czubak jeszcze raz, ale w środek bramki, tam asyst, tylko jeden piłkarz w lidze ma więcej, to Mena, jedenaście, Kozubal, ciekawe odegranie piłki, jest Mak! I nikt tutaj nie był w stanie tego zamknąć. Teraz G K S Katowice, Kozubal, raz jeszcze piłka w górze. Bardzo nieprzyjemna sytuacja dla bramkarza, ucierpiał Paweł Lenarcik.
No, groźne są oczywiście te stałe fragmenty gry. Ten pierwszy, kiedy Mak znalazł się w dobrej sytuacji, myślę, że tutaj to jest wszystko e, przygotowane. Większość
Dobra decyzja Kozubala, który bardzo często podejmuje właściwe rozwiązania na boisku. Faul Milewskiego i to musi być kartka. Znany jest z takich agresywnych zachowań.
Milewski, jest upomnienie. No rzeczywiście to nie jest dobra informacja dla, e, dla tego piłkarza grającego tak agresywnie w środkowej strefie.
Kozubal raz jeszcze, miękkie tutaj wrzucenie piłki. Bergier, to nie była łatwa pozycja.
Wasielewski. Niemal w każdym meczu GieKSa strzela bramkę po stałym fragmencie. Wasielewski znowu blisko Lenarcika. Ciekawe podanie, takie prostopadłe, ścinające nieco ten atak, a teraz odpowiedź i ma przestrzeń Olaf Kobacki. Kobacki! Co za nieszczęście Arki. Kolejorz, ona daje nie tylko obydwu klubom dużo, ale też całej polskiej piłce. Wasielewski właśnie. Adrian Błąd przymierzył i trafił! Adrian Błąd!
Kapitalnie, naprawdę ciężko znaleźć tutaj słowo, które oddałoby to, jak Adrian Błąd uderzył tą piłkę. Idealnie, wewnętrzną częścią stopy, z delikatną rotacją. Zobaczmy w tej powtórce. Świetnie znalazł miejsce między strefami. Boczna siatka, no kapitalne uderzenie. Nie miał tutaj żadnych szans Lenarcik.
Adrian Błąd, on od razu wiedział, jaki jest jego pomysł. Spojrzenie na ustawienie bramkarza, który był umiejscowiony właściwie, ale precyzja i siła tego strzału Adriana Błąda.
Z Katowic.
Wasielewski. Znowu dokładne odegranie piłki przez Błąda. Bergier w pole karne, szansa przed G K S-em Katowice. Błąd chyba jest tam. Rozpoczyna Antoni Kozubal. Kozubal. Znowu wygrywają tę piłkę. Szansa na drugiego gola. Złożył się Lenarcik w stronę Czubaka. Kusk. Rozejrzał się, widzi Kobackiego i to jest doświadczenie trzydziestokrotnego, a nie decydować się na uderzenie, które widzieliśmy, jak się zakończyło. Wasielewski wygrał tę walkę z Azackim. Wasielewski, Wasielewski blisko błąd. Szukają teraz Azackiego piłkarze G K S-u Katowice, widząc jakby... No i zobaczymy, czy Wasielewski lewą nogą, czy prawą Kozubal. Antoni Kozubal.
No, pochwaliłeś go.
Arka poczuć piłkę, Kobacki i Adamczyk, odbiór Wasielewskiego. Cały czas gramy. Adamczyk przyblokowany, nie podnosi się Czubak, czeka i patrzy na odważna Kozubala.
Bo to wszystko.
Repka, takie wrzucenie piłki nieprzyjemne dla obrońcy, musi reagować Lenarcik. Lipkowskiego jest jednak obarczone sporym ryzykiem, ale to już musi ocenić sztab szkoleniowy zespołu z Gdyni. Wasielewski, przeszła ta piłka, szansa przed Bergierem. Szybki był teraz w reakcji Paweł Lenarcik. No. Jest G K S Katowice.
Bergier i Kozubal teraz Bergier bezpośrednio. Spieszy się Marcjanik.
Obserwowałem trochę tutaj w przerwie rozgrzewkę piłkarzy Arki i Sidibe, no tak jakby sprawdzał, czy jest gotowy. Zrobił trochę przyspieszeń.
Nieudane dośrodkowanie Marka. Co będzie jednak dalej? Znalazł Milewskiego. Próba ruchu w stronę światła bramki Skóry, ale zmienił zdanie Kacper Skóra. Skóra! O, decyzja dobra. O, musi szukać tutaj jakiegoś podania. Znalazł Kozubala, Rogala, Komor. W stronę Wasielewskiego. Robi mu tam błąd, miejsce, ale sam tutaj dochodzi do pozycji. Piłka adresowana do Jędrycha. Rogala, to jest chyba za krótkie podanie do Adriana Błąda. Rusza Olaf Kobacki, ale widzimy, to jest ta siła, ten sprint. No, czyżby próba Marcjanika z dystansu. Gaprindaszwili. Gaprindaszwili, Gaprindaszwili. Dobra teraz centra, ale tutaj znowu są piłkarze G K S Katowice. Jeden z nich leży, trochę nerwów i błąd. Chyba zabrali po tym nieudanym wykonaniu swojego fragmentu Kozubalowi tę możliwość. Bergier! Siła była. Rozpoczął to wszystko Borecki. Znowu ta gra przesunięta na prawą stronę. Tornike Gaprindaszwili. Wyłożenie piłki! I to Lipkowski. Spokój znowu zachowany przez Kozubala. Błąd w stronę Bergiera. Odbita piłka prosto pod nogi Kozubala. Ten uruchomił Bergiera. Czy będzie ścinał do światła bramki? Bergier! Ale spalony! Ale spalony padł jak rażony piorunem Bergier.
Kiedy może się to wszystko zmienić.
Gaprindaszwili atakowany przez Marca. Gaprindaszwili, cały czas Gaprindaszwili, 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 dośrodkowanie Kudła. Jednorącz, no, kiedy pojawił się na boisku.
Duży.
A no tak, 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 oczywiście.
Jeżeli mają pewność, to nie czekają.
Pełna zgoda. A dzisiaj jako awar Tomasz Listkiewicz, jak wiemy. Nie wiem, czy nas tam słyszał na, na wozie, czy nie. W każdym razie brawa za tą świetną decyzję wtedy. Jeszcze jedna centra, nie trafił Karol Czubak. No jest taki gdzieś moment.
G K S-u, żeby utrzymać się przy piłce, tak jak to zrobił Arak. Świetnie.
Kozubal. Marzec do Shibaty, Shibata nie zdąży, Navarro, Shibata! I czy to jest gol? Nie, Arak! Jeszcze Lenarcik! Mógł znowu...
Że
Jeszcze gramy. Inny jednak wybór, będzie wrzucał Milewski. Lenarcik już gdzieś tutaj za linią środkową. Popatrzmy, kto tam w górze, strącona piłka, Kudła ją łapie. Czy to jest koniec? Tak! To jest koniec! Nieprawdopodobna historia! G K S Katowice wraca do Ekstraklasy po dziewiętnastu trudnych latach bycia nie tylko na zapleczu, ale także w czwartej lidze, w drugiej lidze, w odbudowywaniu tego wszystkiego, także przez kibiców, którzy teraz świętują tutaj w Gdyni. Adrian Błąd, dwudziesta szósta minuta i twarz Rafała Zasadniczego. I oni tam są! Oni wracają do Ekstraklasy!
Wielkie gratulacje dla trenera Góraka, bo to jest jego praca, to jest cierpliwość władz G K S-u, to jest postawienie na człowieka, który doprowadził ten zespół do Ekstraklasy. Wielkie, wielkie brawa. Jeszcze raz gratulujemy. Ten mecz dzisiaj nie był piękny, natomiast G K S był szalenie skuteczny w swoich działaniach. Arka nie miała za wiele argumentów w ataku pozycyjnym po przerwie. Brawo dla G K S-u, no a Gdynianie muszą grać jeszcze w barażach.
Paulina jest bezlitosna, nie da tutaj. sześćdziesięciolecie, wielka gala, tam mówiono, że powalczymy o awans, ale wiemy, co mówi się podczas takich uroczystości, a oni to zrobili po tej fantastycznej końcówce tego niesamowitego sezonu.
Kapitalna praca, kapitalna wiosna. Przede wszystkim taka regularność, wiara, poukładanie na boisku. To jest coś, co charakteryzowało ten zespół. On był przewidywalny w dobrym tego słowa znaczeniu. Doprowadziło ich to wszystko do tej radości no, na bardzo trudnym terenie w Gdyni. To jest też oczywiście dramat Arki, przynajmniej na ten moment.
To jeszcze kilka tych fanklubów, które tutaj przyjechały. Jaworzno, Mikołów, Mysłowice, Olkusz, Siemianowice, Śląsk Cieszyński, Trzebinia, Żory, Lędziny. Oni tutaj wszyscy przebrnęli całą Polskę, aby przeżyć ten fantastyczny moment. No ale my też musimy tutaj oddać głos sztabu, bo trzeba też tutaj docenić pracę drugiego trenera Dariusza Okonia, który zna się z Rafałem Górakiem jeszcze ze wspólnej gry, wspólnie w Polonii Bytom.
Piłka z tym.
Dariusz Mrózek, który tutaj dołączył nie tak dawno, kiedy Tomasz Włodarek przeniósł się do sztabu Rakowa Częstochowa. Marek Stępnowski, asystent, Jarosław Salachta, trener bramkarzy, Paweł Blaut, fizjoterapeuta, Jakub Kobyłka, też niesamowity kierownik drużyny.
Paweł Widełka, Dawid Dubas, taki dyrektor sportowy, który przejął pracę po Robercie Góralczyku, który pomaga teraz Michałowi Probierzowi, jeżeli chodzi o reprezentację Polski. No widzieliśmy także Krzysztofa Nowaka, który pamiętamy, mówi o tym Paulina, miał nawet taki pomysł, żeby pożegnać się z trenerem Górakiem. No gdzieś po prostu być może w tym zarządzaniu klubem zabrakło mu trochę doświadczenia. No i wielka też chwila, radość dla wszystkich tych, którzy kiedyś tworzyli tę wielką Gieksę, dla trenera Alojzego Łyskę, dla Jana Furtoka, dla Janusza Jojki, dla Piotra Piekarczyka, dla Marka Koniarka, dla świętej pamięci Adama Ledwonia, który być może patrzy gdzieś z góry dzisiaj na Gdynię, Romana Szewczyka, braci Świerczewskich, Mirosława Widucha, Adama Kucza, Janusza Nawrockiego, wielu, wielu piłkarzy, bo był przecież i Moskała, i Sznaucner, i Węgrzyn, i Wijas, i Wojciechowski, i wielu, i wielu innych fantastycznych piłkarzy, Biegun, Kapias, Kubisztal. Nie wiem, musiałbym już naprawdę sięgnąć do takich głębokich gdzieś moich twardych dysków, aby sobie to przypomnieć. A teraz nie jest notatek.
I on to mówi bez notatek, proszę Państwa, naprawdę. <laughs> Nie.
Jeszcze był Krzyżoś, słuchaj, no wielu, wielu piłkarzy naprawdę fantastycznych grało w G K S-ie Katowice, także przecież w europejskich pucharach te pamiętne boje, czy z Benficą, przegrane z Bayerem Leverkusen, przegrane, ale pokonane Girondins Bordeaux, no a potem problemy organizacyjne, finansowe, licencyjne, ale ci ludzie, których teraz widzimy z piłkarzami Gieksy, oni są zawsze z drużyną z Bukowej. Co się musi dziać w głowie tego człowieka? Nieprawdopodobna też jego historia. Partido i partido powtarza jak Diego <laughs> Simeone, ale dopiero to dotrze pewnie do niego za chwilę, bo raczej nie dotarło, kiedy Paulina zasypała go gradem pytań.
No tak, piłka nożna to są olbrzymie emocje, to są też e, trudne momenty. Dzisiaj e, ma moment chwały trener Górak. W G K S-ie przeżył chyba wszystko, co, co można. To przypominamy sobie ten mecz, kiedy e, Witan strzelił bramkę e, dla Bytovii w ostatniej sekundzie.
A
Ja pamiętam taki sezon, kiedy GieKSa była bardzo blisko awansu do pierwszej ligi. Ja awansowałem wtedy z Widzewem, przegrywając ostatni mecz. G K S miał <laughs> jakąś sytuację w końcówce, tam nie strzelił i też nie awansował wtedy poziom wyżej. Także to wszystko jest po coś. Ta praca trenera Góraka dzisiaj musi być doceniona. Wielkie brawa jeszcze raz dla, dla całej społeczności G K S-u Katowice.
ja nie wiem, czy oni tutaj podejdą za chwilę, bo raczej nie zamierzają, świętują ze swoimi kibicami. Środek tabeli, potem ta nieprawdopodobna seria na wiosnę, intensywność, organizacja.
No words needed, można byłoby <laughs> powiedzieć, bo tutaj naprawdę nie warto nawet tego komentować. Te obrazki, te chwile, te zdjęcia, te emocje mówią same za siebie. Puchar za awans do Ekstraklasy jest ich. I co teraz dzieje się przy ulicy Mariackiej w Katowicach? Nie wiem, jakie są plany G K S-u. Wiem, że tutaj posiłek mają jeszcze zjeść nad morzem, a potem podróż pewnie sześcio-siedmiogodzinna Rafała Góraka. Gratulacje od ludzi także związanych z miastem, którzy również przybyli tutaj oczywiście, aby trzymać kciuki za G K S Katowice. I znowu w stronę kibiców, piłkarze GieKSa. My sobie zobaczymy na komplet rezultatów, bo oczywiście byliśmy z Marcinem zaangażowani w to wszystko, co się dzieje w tej ostatniej kolejce podczas naszej multiligi. No ale Marcin już tutaj obsłużył swój aparat telefoniczny. Wisła Kraków kończy tę ligę na miejscu dziesiątym. Na miejscu dziesiątym.
No to jest rzeczywiście olbrzymie rozczarowanie.
To jest na pewno, tak jak miłą niespodzianką jest to, co oglądamy, że G K S Katowice jest w Ekstraklasie, to fakt, że nawet w barażach nie zmieścił się zdobywca Pucharu Polski Wisła. To naprawdę jest sensacja in minus, bo tego nikt się nie spodziewał, a na pewno nie spodziewali się tego na stadionie imienia Henryka Reymana w Krakowie. A zatem komplet rezultatów i ta tabela, która pokaże nam, kto przyjedzie do Gdyni na pierwszy mecz barażowy, bo Arka ma oczywiście dzisiaj smutny czas, ale trzeba się przygotować na czwartek do tego, aby zmierzyć się w półfinale meczu barażowego.